A! Tada! O! A?
Nie! O nie! Kurczaczek nie umie pływać! Tak myślę. Hej, panie Porter!
O, witam, pani burmistrz! O,
O nie! Nie patrzę!
Czy ktoś mnie wzywał?
Tak!
Tak!
Och, dziękuję, Rabu! Cicaletta tak się martwi!
O, spójrzcie, jakie słodkie nóżki!
Jakie cudowne i no, zielone? O nie!
Chwytak! Haha, mam je! Naprawdę!
Uff!
O, coś widzę! Nawet dużo małych cosiów.
A, to Jimmy! Ale co to jest?
To chyba gniazdo. Pełne jaj?
Okazuje się, że Jimmy to jednak Jenny.
Och, a to mały krokodyl?
To wielki zaszczyt zostać dziadkiem.
Oraz honorową ciocią. O, i kuzynką.
Merci beaucoup, psi Patrol, od krokodylej rodziny François.
Nie ma sprawy, bo gdy ucieka wam jajo, wołajcie po pomoc.
Myślę, że to był dość jajeczny dzień.
Pa, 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 patronaż.